Czy kiedykolwiek czułeś, że strach przed utratą kogoś jest tak silny, że staje się więzieniem, dusząc oddech i nie pozostawiając cię bez wyjścia? Co gorsza, wydaje się, że im więcej starasz się trzymać, tym szybciej ucieka, jakby miłość kapała między palcami. Ten strach przed porzuceniem, ta panika braku wystarczającej ilości nie jest tylko szczegółem, to źródło wielu bólu, które nosisz w ciszy. Carl Jung powiedział, że wszystko, co tłumimy, zyskuje nad nami władzę. A kiedy dominuje strach, nie tylko oddaje ludzi, ale także usuwa jasność naszego prawdziwego pragnienia. Ale co, jeśli powiem ci, że istnieją proste frazy ujawnione przez Junga, zdolne do ujawnienia tej energii w kilka sekund, zamieniając strach w pożądanie, kruchość w magnetyzm, puste w nieodpartą obecność? Ile razy wierzyłeś, że kochanie zbyt wiele było sposobem na wybranie, a ostatecznie skończyło się niewidoczne? Ile razy strach przed brakiem wystarczającej ilości sprawiła, że kształtowałeś się, rezygnujesz z siebie, po prostu nie stracić kogoś? W tej przestrzeni bólu rodzi się okazja do zmiany. Jung wierzył, że nieświadomość trzyma ukryte klucze i że kiedy dotknęliśmy tych kluczy, które wydawały się słabością. Wyobraź sobie przez chwilę, jeśli zamiast błagać o miłość, możesz wzbudzić naturalne pragnienie, bez wysiłku, tylko dlatego, że jest to związane z tym, kim naprawdę jesteś. W tym filmie odkryjesz pięć zwrotów Carla Junga, które mają moc, by odwrócić umysł na lewą stronę, ponieważ nie mówią tylko o strachu, mówią o twoim cieniu, ukrytym pragnieniu, co próbowałeś tak długo ukryć. I właśnie tam zaczyna się transformacja. Zanim zanurzymy się w tych pięciu frazach Carla Junga, które zamieniają strach w pożądanie w ciągu kilku sekund, chcę, żebyś zrobił sobie przerwę i włożył się do tego doświadczenia. To, co zamierzasz usłyszeć, to nie tylko teoria, jest to coś, co może dotknąć bezpośrednio twoich niewidzialnych ran i zrobić miejsce, aby zobaczyć miłość i siebie w zupełnie nowy sposób. Dlatego chcę, abyś aktywnie uczestniczył w tym procesie. Pisz w komentarzach, jak strach, który cię dzisiaj podnosi. Kiedy podajesz to słowami, zaczynasz się od niego uwolnić, zaczynasz patrzeć na siebie bez masek, tak jak proponował Jung. Ten dialog ma kluczowe znaczenie, ponieważ nie jesteś sam w tej podróży. Inne kobiety przeczytają to, co piszesz i identyfikują się, tworząc społeczność wsparcia i uznania. Każdy komentarz jest jak lustro, które pomaga innym zobaczyć, co zamienia wideo w więcej niż treść. Staje się wspólną przestrzenią leczniczą. Więc nie trzymaj się, pisz teraz i zadeklaruj swój głos. A jeśli ten motyw już cię poruszył, pamiętaj o znaczeniu pozostawienia twojego podobnego. Ten prosty gest pokazuje YouTube, że ten temat jest istotny i sprawia, że ta wiadomość dociera jeszcze więcej osób, które, podobnie jak ty, starają się zrozumieć, dlaczego strach tak bardzo kontroluje twoje wybory I jak możesz zmienić tę grę. Skorzystaj również z okazji, aby zasubskrybować kanał, ponieważ każde nowe wideo jest kontynuacją tej podróży samoświadomości, pożądania i transformacji. Subskrybując, gwarantujesz, że nie stracisz żadnego z nadchodzących objawień Junga, które mogą być brakującym snapem w twoim życiu. I z tej wymiany przejdziemy do pierwszej potężnej frazy Junga. Strach nie tylko odsuwa ludzi, ale odjeżdża przez całe życie. Usuwa możliwości, usuwa radość, a nawet oddaje własną esencję. Carl Jung powiedział, że boisz się dokładnie tego, co w końcu przyciągasz. To wydaje się niesprawiedliwe, prawda? Starasz się być wystarczającym, starając się pokazać najlepiej, zrobić wszystko, aby nie zostać porzuconym. Ale dokładnie ten przesadzony wysiłek, ta energia strachu tworzy odwrotny efekt. Zamiast trzymania się kończy. To tak jakby nieświadomość, ta głęboka część, która rządzi naszymi wyborami, bez ciągłego wysyłania niewidzialnych znaków. A kiedy te znaki są obciążone strachem, krzyczą do drugiego: ona nie ufa sobie, musi zostać zatwierdzona. I tam rodzi się nierównowaga. Jung wierzył, że wszystko, co w sobie zaprzeczamy, staje się cieniem. A kiedy ten cień nie jest rozpoznawany, kontroluje nasze postawy w ciszy. Pomyśl przez chwilę, ile razy próbowałeś ukryć swoją niepewność, ale ta sama niepewność pojawiła się na jeszcze silniejszy sposób? Być może w obawie o wysyłanie zbyt dużej ilości wiadomości, być może poczucie, że musi się wytłumaczyć przez cały czas, być może w bolesnej ciszy oczekiwania, aż zrobiłby kolejny krok. Ten wzór nie narodził się znikąd. Pochodzi od wewnątrz. Strach przed niebyciem kochanym, strachem przed nie będzie wystarczającym, strach przed powtórzeniem odrzucenia przeszłości. I jak powiedział Jung, wszystko, co nie staje się świadome, powraca w formie miejsca docelowego. Najbardziej niewygodnym jest uświadomieniem sobie, że niezamierzonym możesz zostać więzieniem D, czego najbardziej się obawia. Boisz się samotnie? Ten strach może sprawić, że zaakceptujesz mniej niż na to zasługujesz. Tolerować okruchy, poddać się relacjom, które nie karmią twojej duszy. Boisz się, że nie będziesz widziany? Ten strach może doprowadzić cię do nadmiernego opróżnienia się, uwierzenia, że musisz kształtować się, aby dopasować się do pragnienia drugiej strony. Boisz się, że nie wystarczy? Ten strach może wprowadzić cię w niekończący się cykl porównania, w którym każde spojrzenie na inną kobietę staje się okrutnym przypomnieniem, że może nigdy nie być wystarczająco dobry. A oto niewygodna prawda. To nie druga definiuje to miejsce, to ty.
To twój związek z własnymi obawami, które mówisz jako pragnienie krążenia w twoich związkach. Carl Jung nazwał te projekcje. W innych projektujemy to, czego nie mogliśmy zaakceptować w nas samych. W ten sposób możesz zmienić człowieka na żywe lustro jego niepewności. Kiedy odchodzi, nie tylko ten znika, ale odzwierciedla strach, który już był w tobie. Kiedy się nie zobowiązuje, to nie tylko jego wybór, ale reprezentacja twoich wątpliwości co do tego, jak bardzo zasługujesz na wybranie. Strach działa jak negatywny magnes. Im bardziej pozwolisz sobie na nim prowadzić, tym bardziej przyciąga dokładnie to, czego nie chciałeś. A oto paradoks, który Jung tak wiele ujawnił. Tylko wtedy, gdy spojrzysz na ten cień, tracą moc, aby kontrolować swoje kroki. Ale kiedy uciekasz od niej, to się wzmacnia. Gdy próbujesz ukryć, rośnie. Chociaż uważasz, że możesz się ukryć, krzyczy głośniej. To jest punkt, w którym wiele kobiet zadaje sobie pytanie, więc to moja wina? A odpowiedź brzmi nie. Wadą nigdy nie była twoja. To, co istnieje, nie jest wina, ale nieprzytomna. Nie prosiłeś o noszenie tych ran, nie wybrałeś traumy, która ukształtowała twój światopogląd. Ale teraz, gdy zdajesz sobie sprawę z tego, jak się zachowuje strach, możesz zacząć się przekształcać. To tutaj klucz, który oferuje nam Jung. Uświadomić sobie, co było ukryte. Ponieważ kiedy nazywasz swój strach, już zaczyna tracić siłę. Kiedy rozumiesz, że to, co usuwa, nie jest twoją esencją, ale energią niepewności, zaczynasz robić miejsce na coś nowego. Prawdziwe pragnienie. I nie mówimy tylko o seksualnym lub romantycznym pragnieniu, ale o pragnieniu życia, pragnieniu bycia widzianym w pełni, pragnieniu zajęcia przestrzeni na świecie bez konieczności błagania. Jung stwierdził, że tam, gdzie jest strach, istnieje również ukryte zaproszenie do siebie. Strach jest jak opiekun drzwi. Wydaje się groźny, ale w rzeczywistości jest tam, aby pokazać ścieżkę, którą należy przekroczyć. I za każdym razem, gdy zdecydujesz się zmierzyć się z tym opiekunem, zamiast uciekać od niego, pragnienie zaczyna kwitnąć jako magnetyczna, naturalna, niemożliwa siła wybaczająca. Zanim pójdziemy do potężnych zwrotów Junga, które pokazują, jak się dzieje ta transformacja, chcę ci coś zaproponować. Jeśli do tej pory te słowa miały sens, jeśli możesz zobaczyć siebie w tym opisie, napisz w komentarzach „Rozpoznaję mój cień”. To proste zdanie jest odwagą, ponieważ oznacza moment, w którym przestajesz uciekać i zaczynasz patrzeć do środka.
Kiedy to piszesz, nie tylko tworzysz zobowiązanie z tobą, ale także łączy się z innymi kobietami, które przechodzą tę samą podróż. A kiedy się zjednoczymy, transformacja zyskuje jeszcze większą siłę. I nie zapominaj, to dopiero początek. Wciąż mamy pięć zdań Junga, które w praktyce pokaże, jak odwrócić grę, jak zmienić strach przed końcem i pozwolić, by ujawniło ukryte pragnienie. Zostań więc ze mną, ponieważ dokładnie stąd zmiana zaczyna stać się prawdziwa, krok po kroku, zdanie przez zdanie, jakby każde słowo było kluczem, które otwiera drzwi w tobie. Teraz, gdy widzimy rolę strachu i sposób, w jaki infiltruje każdy szczegół twojego życia, nadszedł czas, aby dostać się do serca tej treści. Carl Jung zostawił amerykańskie zwroty, które nie są tylko pięknymi cytatami, ale mantr, które działają jak przełączniki transformacji. Każdy jest lustrem, które pomaga ujawnić ukryty wygląd, a kiedy internalizujesz te zdania, coś zmienia się w środku. Zaczynasz zdawać sobie sprawę, że strach, który wydawał się być nie do pokonania wroga, można odwrócić się na lewą stronę i stać się energią, która budzi pragnienie, magnetyzm i obecność. Chodźmy razem przez te pięć zdań, pamiętając, że każdy z nich powinien być nie tylko słyszany, ale prawie jak hasło, które otwiera drzwi w twojej nieświadomości. Pierwsze zdanie polega na przekształceniu udręki w sumienie. Jung powiedział, że nie rozróżniliśmy się wyobrażeniem postaci światła, ale uświadomienie ciemności. Oznacza to, że kiedy pojawia się udręka, kiedy to zacieśnienie w klatce piersiowej cię dusi, ponieważ nie odpowiedział na wiadomość, ponieważ boisz się, że znikniesz. Wyjście nie jest rozpraszanie, a nie palce. Idź, że nie czujesz. Wyjście polega na tym, aby spojrzeć na ten ból i rozpoznać go jako znak tego, co należy doprowadzić do świadomości. Zamiast być przytłoczonym pustką, możesz zapytać, co ta udręka ujawnia mnie o sobie. Ten prosty ruch już łamie cykl rozpaczy. I właśnie tam strach straci siłę i pragnienie, ponieważ nie jesteś już zakładnikiem tego, czego nie rozumiesz i stajesz się bohaterem własnej historii. Drugie zdanie polega na powitaniu cienia. Jung powiedział, że nikt nie jest kompletny, nie akceptując własnego cienia. I tutaj wiele kobiet gubi się, próbując odmówić gniewu, zazdrości, niepewności, jakby to wszystko było haniebną wadą, ale im bardziej tłumisz, tym bardziej emocje powracają w zniekształconych formach. Prawdziwe pożądanie nie rodzi się z doskonałego obrazu. Rodzi się z akceptacji całości.
Kiedy witasz swój cień, kiedy zdajesz sobie sprawę, że boisz się również, że czujesz się również zły, który również niesie rany, zyskujesz siłę. Pragnienie nie jest już niedoborem, który prosi o walidację, ale autentyczną energię, która emanuje, ponieważ nie musisz już ukrywać tego, kim jesteś. To sprawia, że jesteś magnetyczny, ponieważ ludzie pociągają prawdę, a nie maską. Trzecie wyrok mówi o pragnieniu jako sile twórczej, a nie jako potrzebnej. Jung powiedział, że gdzie jest twój strach, jest twoje zadanie. Pragnienia nie może być postrzegane jako brak, jako coś, co musisz odejść od kogoś. Pragnienie jest siłą życiową, jest energią stworzenia. Kiedy to rozumiesz, niedesperacko starasz się życzyć, wzbudzasz pragnienie od własnej uczciwości. To wtedy jesteś związany ze sobą, robiąc to, co kochasz, dbając o to, co jest dla ciebie ważne, co staje się nieodparte. Ponieważ pragnienie nie błaga, jest to obfitość. To ty promieniujesz życiem. Zastanów się, jak bardzo się zgubiłeś, wierząc, że musisz zrobić coś, aby udowodnić swoją wartość, kiedy w rzeczywistości najbardziej przyciąga energię tych, którzy nie próbują przekonać, ale po prostu żyć w pełni. Czwarte zdanie pokazuje, że strach jest zaproszeniem do wiedzy na siebie. Jung powiedział, że to, czego się opierasz, utrzymuje się. Jeśli uciekniesz od strachu, to się wzmacnia. Ale jeśli zaakceptujesz na niego spojrzenie, zdajesz sobie sprawę, że jest ukryte zaproszenie. Strach przed porzuceniem nie musi być tylko bólem. Może to być sposób, aby dowiedzieć się, skąd pochodzi ta rana. Być może z dzieciństwa, być może ze starego związku. Strach przed niewystarczającym może być znak, że nigdy nie pozwoliłeś sobie rozpoznać swojej prawdziwej wartości. Każdy strach wskazuje na obszar twojego życia, który prosi o światło, które prosi o odwagę. Kiedy przyjmujesz to zaproszenie, strach zamienia się w przewodnik. Nie jest już wrogiem, ale mapą, która pokazuje, gdzie podążać. I wreszcie piąte zdanie mówi o autentycznym pragnieniu, które pojawia się, gdy wybierzesz pierwszy. Jung powiedział, że kto patrzy marzenia, kto zajmie się do środka, budzi się. To najpotężniejsza kolejka. Prawdziwe pożądanie nie rodzi się, gdy jesteś wybrany. Rodzi się, kiedy wybierasz. Kiedy zdecydujesz, że nie będziesz już błagać o uwagę, że nie będziesz już kształtować się, aby dopasować się do świata drugiego. Ale będziesz wspierać się we własnej przestrzeni. Po wyborze twojej energii zmienia się i ta zmiana jest natychmiast postrzegana. Pragnienie nie nadchodzi, ponieważ biegniesz po nim, przychodzi, ponieważ jesteś skoncentrowany w całości, świadomy jego wartości. To tak, jakby umieszczając się na środku swojego życia, oświetlisz światło, którego nikt nie może zignorować. Teraz chcę, abyś mógł poczuć każde z tych zwrotów jako osobiste mantry.
Wyobraź sobie, co w praktyce zastosuj każdy z nich. Kiedy znika i czujesz się porzucony, pamiętaj, ta udręka jest zaproszeniem do sumienia. Kiedy niepewność próbuje krzyczeć, powiedz sobie: witam swój cień. Kiedy tęsknisz, pamiętaj, moim pragnieniem jest twórcza siła. Kiedy pojawia się strach, weź głęboki oddech i powiedz: ten strach jest moim przewodnikiem. A kiedy czujesz się zagubiony, spójrz w lustro i oświadcz: wybieram najpierw. Te słowa same nie są magiczne, ale stają się potężne, kiedy je powtarzasz i zaczynasz żyć zgodnie z nimi. I także ta wiadomość była naprawdę oznaczona w tobie, chcę zapytać o proste ćwiczenie. Napisz w komentarzach, które z tych fraz najczęściej rozmawiało dzisiaj. Wybierz jeden i zamień go w publiczne zobowiązanie. Napisz dokładnie jako mantra, ponieważ kiedy pisałeś, zmaterializujesz. Jeśli to był pierwszy, napisz: zmieniam udrękę w sumienie. Jeśli to był drugi, napisz: witam mój cień. Jeśli to był trzeci, oświadcz: moje pragnienie jest twórczą siłą. Jeśli to był czwarty, powiedz: mój strach jest moim przewodnikiem. A jeśli był to piąty, załóżmy, wybieram pierwszy. To jest twój sposób na zakotwiczenie treści, aktywne uczestniczenie, a także łączenie się z innymi kobietami, które przechodzą tę samą podróż. I to właśnie tutaj, ta przestrzeń, gdzie mantry zaczynają tworzyć korzenie, które przechodzimy do następnego kroku, ponieważ zrozumienie zdań to dopiero początek. Poniżej następuje doświadczenie wprowadzenia ich do praktyki i realizacji w prawdziwym życiu, różnicy między życiem uwięzionym strachem a stawaniem się magnetycznym poprzez pożądanie. Pomyśl teraz, jaki jest strach, który większość kontroluje twoje relacje? Być może jest to strach przed porzuceniem, strach przed nie wystarczy, strach, który w każdej chwili odchodzi bez patrzenia za siebie. Co by było, gdyby ten strach był tylko maską głębokiego pragnienia, którego jeszcze nie przejąłeś? Carl Jung zawsze przypominał nam, że to, co pojawia się na powierzchni, rzadko jest całą prawdą. Strach, który odczuwasz, może ukryć uzasadnione pragnienie. Pragnienie bycia kochanym na cały sposób. Pragnienie bycia widzianym bez żebrania. Pragnienia życia miłością, w której nie unieważniacie siebie, ale kwitnąć. Kiedy zaczynasz widzieć, że za strachem jest ukryta potrzeba, ból nie jest już tylko bólem i staje się ścieżką objawienia. Ile razy wierzyłeś, że jesteś słaby, ponieważ płakałeś sam w nocy, kiedy w rzeczywistości to płacz było błagającym o autentyczność? Ile razy myślałeś, że jesteś zazdrosny, nie zdając sobie sprawy, że za zazdrością było głębokie pragnienie wyraźnego wybrania? Strach zawsze przynosi ukryte wiadomości, a kiedy masz odwagę ich rozszyfrowania, waga staje się zrozumienia.
Jung nie powiedział nic, dopóki nie stanie się świadomy, a w tej chwili refleksji masz szansę przekształcić swój związek ze sobą. Teraz chcę, żebyś wyobraził sobie prostą scenę. Znika, nie reaguje, a niepokój zaczyna rosnąć w tobie. Zwykle jego reakcją byłoby bieganie, usprawiedliwiając, próbując oderwać od niego okruszkę uwagi. Ale co, jeśli tym razem zrobiłbyś to inaczej? A jeśli wziąłeś głęboki oddech i zadasz sobie pytanie, czym jest ten strach przed porzuceniem, ujawniając mnie o moim prawdziwym pragnieniu? Być może pragnienie nie jest po prostu, ale w końcu czujesz się bezpiecznie, niezależnie od jego wyboru. Ta kolej jest potężna, ponieważ odciąga skupienie i stawia światło na tym, co naprawdę chcesz żyć. Kolejny przykład. Zdajesz sobie sprawę, że w każdym związku kształtuje się, poddając się, zmniejszając głos, aby nie generować konfliktów. To zachowanie rodzi się ze strachu przed przegraną, ale to, co ukrywa, jest uzasadnionym pragnieniem bycia kochanym takim, jakim jesteś. Za każdym razem, gdy się kurczą, twoja nieświadomość krzyczy: chcę być przyjęty w całości. Patrzenie na to bez osądu jest pierwszym krokiem w przekształceniu wzoru. To odbicie kierowane jest jak emocjonalne lustro. Jest to niewygodne, ponieważ pokazuje to, co możesz ukryć, ale jest wyzwalający, ponieważ ujawnia, że strach jest nie tylko pusty, ale istnieje pulsujące życie, istnieje pragnienie rozpoznania. Nie chodzi o eliminowanie strachu, ale o użycie go jako kompasu. Tam, gdzie wskazuje, jest twoja część, która ma się zobaczyć. I tutaj dzieje się głębokie połączenie. Kiedy przyznajesz sobie, że się boisz, humanizujesz siebie. Kiedy zdasz sobie sprawę, że strach jest tylko powierzchnią i pod nim istnieje ukryte życzenie, zbliżasz się do swojej prawdy. A kiedy zbliżasz się do swojej prawdy, stajesz się magnetyczny. Nie dlatego, że nauczył się jednej techniki, nie dlatego, że próbował kontrolować drugą, ale dlatego, że kontakt z jego esencją naraża się naturalnie. Chcę, żebyś teraz wykonał to ćwiczenie bez pośpiechu. Zamknij oczy na kilka sekund i zadaj sobie pytanie, jaki jest strach, który krzyczy najbardziej we mnie, kiedy myślę o miłości? Strach przed odrzuceniem? Strach przed zapomnianiem? Strach, że nigdy nie będzie wystarczający? Zidentyfikuj ten strach, trzymaj go w rękach jak przedmiot, a teraz spróbuj zobaczyć, co za nim stoi, jakie on ukrywa. Być może chęć bycia rozpoznanym, chęć bycia wybranym, pragnienie poczucia bezpieczeństwa, pragnienia życia w pokoju, w miłości bez gier. To małe ćwiczenie może otworzyć w tobie rozliczenie, oczyszczenia, które oświetlają ścieżki, które kiedyś wydawały się niemożliwe. I pamiętaj, to, co tu udostępniasz, to nie tylko dla ciebie.
Wiele kobiet, które oglądają ten film, ma te same obawy, a kiedy to słowem oferujesz odwagę innym, aby na ciebie patrzyli. W końcu chcę, żebyś napisał w komentarzach: mój strach ujawnia moje pragnienie. To proste zdanie może być kamieniem milowym twojej transformacji, a także zaproszeniem dla innych kobiet do rozpoznania siebie. Jeśli czujesz, że musisz jeszcze bardziej wzmocnić to zobowiązanie, napisz również, który strach najbardziej cię kontrolował, ponieważ jest to pierwszy krok do rozpoczęcia mocy własnej historii. I to tutaj ta przerwa i uznanie lustra, które przejdziemy do następnego punktu, ponieważ patrzenie na strach jest po prostu C O memo. Następnie nastąpi zobaczenie, w jaki sposób ten zwrot może całkowicie zmienić twoją energię i jak w praktyce pragnienie zaczyna pojawiać się, gdy uczysz się inaczej pozycjonować się w obliczu życia. Kiedy patrzysz na wszystko, o czym tu rozmawiamy, zdajesz sobie sprawę, że linia oddzielająca strach przed pożądaniem jest znacznie cieńsza niż się wydaje. Strach, kiedy dominuje, stawia cię w pozycji żebraka dla miłości. To sprawia, że błagasz o uwagę, akceptuj mniej niż na to zasługuje. Unieważniaj się w ciszy, aby nie przeszkadzać. Ten stan uwięzienia tworzy życie, w którym każdy twój gest jest kierowany niepewnością, niepokojem, stałą potrzebą zatwierdzenia. Przekazujesz darowiznę poza konto, ale czujesz, że nic nie powraca z tą samą intensywnością. To jest cykl strachu i za każdym razem, gdy się do niego poddasz, odsuwa się nieco od swojej esencji, ale jest inny sposób, kiedy pragnie, wszystko się zmienia. Pragnienie nie jest kaprysem, nie jest potrzebne, to siła życiowa. To on daje połysk wyglądowi, który przekształca ciszę w obecność magnetyczną, co sprawia, że postrzegasz bez wysiłku. Kiedy pożądanie jeździ, nie musisz biegać później, ponieważ twoja energia wystarczy, aby przyciągnąć. Wyobraź sobie ten kontrast w praktyce. Dominowana kobieta strach wysyła wiadomości kompulsywnie, oczekuje szybkich odpowiedzi, czuje, że serce przyspieszy każdą sekundę ciszy. Już jedna kobieta prowadzona przez pożądanie rozumie, że brak drugiego nie zmniejsza jej wartości. Nie rozpacza, nie unieważnia samej, ponieważ wie, że jej życie jest większe niż jakakolwiek natychmiastowa odpowiedź. I to bezpieczeństwo stwarza tylko odwrotny efekt. Staje się pożądany. Strach jest więzieniem, pragnienie to wolność. Strach dławik, pożądanie się rozszerza. Strach się błaga, zaprasza pożądanie. Ten zwrot przekształca twoją energię i sprawia, że relacje przestają być walką o spotkanie. Teraz chcę, żebyś zadeklarował to sobie i wszystkim kobietom, które podążają za tym filmem. Napisz w komentarzach: stawiam się pożądania.
To zdanie to nie tylko żadna odpowiedź, jest to zobowiązanie publiczne. To sposób na powiedzenie: wybieram standard, który mnie uwięzi i wejść do przepływu, który mnie wzmacnia. Kiedy to wpisujesz, zmaterializujesz decyzję w sobie. I nie lekceważ tego gestu. Słowa pisane mają władzę, a im więcej kobiet piszą, tym bardziej ta energia się rozmnaża, tworząc społeczność transformacyjną, która nie pozostaje niezauważona. A jeśli uważasz, że ta treść miała sens, nie zapomnij o tym, aby się podobać, ponieważ to przez to przesłanie dociera do większej liczby osób, które również muszą usłyszeć, czego Jung uczy nas o strachu i pragnieniu. Subskrybuj kanał i aktywuj dzwonek, aby nie stracić tego, co będzie dalej, ponieważ każdy film jest elementem, który łączy się z następną, tworząc całą ścieżkę samego siebie i siły emocjonalnej. Nie tylko oglądasz wideo, wchodzisz w podróż, która może całkowicie zmienić sposób, w jaki odnosisz się do siebie i innych. I już chcę cię przygotować na to, co nadchodzi, ponieważ następne wideo to jeszcze głębsze nurkowanie. Ujawnię niewidzialną ranę, która sprawia, że tak wiele kobiet zawsze przyciąga ten sam typ złego mężczyzny. Wiesz, ten wzór, który wydaje się powtarzać się jako niekończąca się karuzela, w której nawet zmieniający się partnera ból okazuje się taki sam. Za nim kryje się ukryty korzeń, a kiedy rozumiesz ten korzeń, możesz w końcu zatrzymać cykl i zrobić miejsce na żyć czymś innym. Jeśli więc do tej pory rozpoznałeś, że strach może zostać przekształcony w pożądanie, przygotuj się na następną warstwę. Ponieważ zrozumienie niewidzialnej rany jest jak zapalić światło w ciemnym pokoju. Nagle wszystko, co wydawało się zdezorientowane, kształt i znaczenie. Uświadomisz sobie, że nie jest to pecha, nie jest to miejsce docelowe, to nie jest kara. Jest to nieświadomy wzór, a dobrą wiadomością jest to, że wszystko, co można rozpoznać, można również przekształcić. I zawsze pamiętaj, nie jesteś tutaj, aby uciec od strachu. Jesteś tutaj, aby dowiedzieć się, jak ukrył. To pierwszy krok, ale to nie ostatni. Podróż trwa, a następny krok może być najbardziej ujawniający ze wszystkich. Napisz w komentarzach „zmieniacze strach w pożądanie” i przygotuj się, ponieważ ścieżka twojej transformacji dopiero się zaczyna. Jeśli przyjechałeś tu ze mną do końca tego filmu, pokazuje, że naprawdę zobowiązujesz się do przekształcenia swojego związku ze strachem i wzbudzając siłę pożądania w tobie. Chcę więc porozmawiać prosto. Nie wychodzę bez subskrypcji kanału, ponieważ każdy nowy film jest kawałkiem tej podróży, która będzie miała sens tylko wtedy, gdy śledzisz krok po kroku. Aktywuj dzwonek, który należy ostrzec, gdy tylko kolejna zawartość zostanie wyemitowana, ponieważ to w nim nadal szyjemy kawałki tej transformacji. Teraz, aby zaznaczyć, że byłeś jednym z tych, którzy zostali do końca, napisz w komentarzach: Poszedłem do końca, ponieważ zdecydowałem się się przekształcić. To zdanie to nie tylko komentarz, jest to pieczęć twojej odwagi. Jest to dowód, że jesteś gotowy naprawdę spojrzeć na siebie. A jeśli tu przyjechałeś, zasługuje również na opuszczenie podobnego, ponieważ pomaga YouTube zrozumieć, że ta treść ma wartość i musi dotrzeć do większej liczby kobiet, które, podobnie jak ty, niosą niewidzialne rany i szukać odpowiedzi. I nie zapomnij, następny film jest już tutaj na ekranie po lewej stronie. Kliknij teraz, aby obejrzeć i kontynuować podróż. Tam pokażę wam niewidzialną ranę, która sprawia, że tak wiele kobiet powtarza te same standardy i zakochuje się w niewłaściwym człowieku. To może być brakujący krok, aby w końcu przełamać ten cykl.